Alleluja.
Pan z wami.
Duchem.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł z nim i zewsząd na niego napierał. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się Jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła Jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej, córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli, twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi, nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi, widząc zamieszanie płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich, czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej, Talita kum, to znaczy, dziewczynko, mówię ci, wstań.
Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem dwanaście lat. I osłupieli wprost ze zdumienia, przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział, i polecił, aby jej dano jeść. Oto słowo Pańskie. Pozostańmy jeszcze w postawie stojącej. Chciałbym Olę dzisiaj przyjąć do grona ministrantek. Droga Olu, po przejściu przygotowania, uznając Twoje szczere pragnienie, chciałbym Cię dopuścić do pełnienia służby ministranckiej w zgromadzeniu liturgicznym. Będziesz odtąd nosić świętą księgę, a także krzyż, zwycięski sztandar naszej wiary. Będzie, będziesz dawać znaki dzwonkami, podawać dary ofiarne na cześć Boga, nosić kadzidło i świece. Przyjmij jako znak Twojej posługi ten krzyż. I wypowiedz teraz Twoją deklarację.
Ja, Ola Rejkowska, dziękując Chrystusowi Panu za łaskę powołania ministranckiego, przyrzekam święte czynności ministranta wypełniać pobożnie, gorliwie i radośnie na chwałę Bożą i dla dobra wspólnoty parafialnej. Święty Dominiku Savio, módl się za nami. Amen.
O, możemy Oli dać brawo. Skarbniku. Usiądźmy. Bardzo bogata dzisiaj jest ta liturgia słowa. Może na jedną rzecz chcę zwrócić uwagę. Kiedyś kardynał Cantalamessa, komentując ten tekst, zauważył, że, że Jezus w tej Ewangelii jest dotykany w dwojaki sposób. Że jest dotykany przez tłum, który na niego napiera, i Jezus jest dotykany przez tę kobietę, która bardzo pragnie zostać uzdrowiona, która bardzo pragnie też spotkania z Jezusem.
I rzeczywiście to niezwykle ważne, żeby w tym zgromadzeniu liturgicznym, które stanowimy, a jesteśmy całkiem tłumni dzisiaj, mimo wakacji, żeby oprócz tego, że jesteśmy razem, żeby dokonało się moje spotkanie z Jezusem, moje dotknięcie Jego obecności w tej Eucharystii, w Słowie, w tym zgromadzeniu, w postaciach eucharystycznych chleba i wina. Kiedy tak się dzieje? Kiedy z mojego serca nagle wydobywa się to czułe, intymne, bliskie wołanie Jezu. Często je spotykamy na kartach Ewangelii. Jest taki piękny moment, kiedy Pan Jezus spotyka tego człowieka, który żebrze w Jerycho i jest człowiekiem niewidomym. I z jego serca się wydobywa to rabbuni, to znaczy mój nauczycielu, kochany mój nauczycielu. Nie? Jest tłum ludzi, oni tam, jeszcze Marek zapisuje, że oni go tam uciszają, żeby, żeby nic nie robił. I nagle on mówi rabbuni. Jest to piękne spotkanie Marii Magdaleny, która mówi do, do Jezusa bardzo osobiście, woła do Niego mój mistrzu, mój, mój nauczycielu. Pierw myśląc, że on jest ogrodnikiem, ale potem rozpo, rozpoznając, rozpoznając go. I możemy do tego rzeczywiście dodać to, co jakoś głęboko dzieje się w nas. Może ktoś dzisiaj przyszedł, tak jak ta kobieta, mówi właśnie uzdrów mnie, uratuj mnie. A może ktoś po prostu dzisiaj przyjdzie i wyzna, wierzę w Ciebie, Jezu, albo ufam Tobie. Ale niezwykle istotne jest to, żeby się to dokonało. Właśnie moje osobiste spotkanie, moje osobiste dotknięcie Jezusa. Tego uczymy też dzieci, że one w tym zgromadzeniu liturgicznym też osobiście spotykają Jezusa. I dlaczego nam jest to tak bardzo potrzebne? Ponieważ no, widzimy, że ta Ewangelia pokazuje nam coś bardzo trudnego z życia człowieka, że może z nas uchodzić życie. Historia Kościoła mówi, że jeden z pierwszych historyków Kościoła, Euzebiusz z Cezarei, mówi, że ta kobieta, która przyszła do Jezusa, miała na imię Weronika.
Że ona dość właśnie doświadczyła tego, że upływa z niej życie, że ponieważ dla Izraelitów krew była znakiem życia, symbolem życia, ona chorowała na jakąś chorobę dróg rodnych i trwało to już dwanaście lat. I miała doświadczenie tego, że uchodzi z niej życie. Co więcej, jeszcze w tym, w tej kulturze była uznawana za osobę, która jest nieczysta, czyli no nie może być blisko innych ludzi, nie może być w zgromadzeniu na przykład modlących się ludzi. Dram, dra, ogromny dramat tej osoby. I, i druga ta historia, która pokazuje nam wskrzeszenie. To zresztą ciekawe jest, że Ewangelie nam przedstawiają takie trzy wskrzeszenia i one pokazują jakby trzy etapy przeżywania śmierci, właśnie uchodzenia życia. Pierwszy to jest ten etap, kiedy, który widzimy dzisiaj w Ewangelii, że właśnie ta dziewczynka dopiero co umarła. To jest taki moment, kiedy my odkrywamy, że właśnie doświadczam jakiegoś rodzaju śmierci. Coś we mnie umiera. Może właśnie radość we mnie umarła przed chwilą. Albo coś innego. Potem, jak pamiętacie, jest to wskrzeszenie młodzieńca z Nain. Niosą go, jest pogrzeb, odbywa się pogrzeb. Jezus spotyka ten kondukt pogrzebowy, a więc można powiedzieć, że ten mężczyzna, młody chłopak zmarł no może jeden dzień albo dwa dni wcześniej. A więc ta śmierć już się jakoś zagościła, ona jakoś trwa. Może właśnie ktoś z nas jest w takiej sytuacji, że jakoś ta, jakaś, jakiś rodzaj śmierci już we mnie trwa. No i jest trzeci, to jest ten moment, kiedy Pan Jezus wskrzesza Łazarza, że on już śmierdzi, nie? Że ta śmierć to już tam się zagościła. I co jest dobrą nowiną w tych sytuacjach? Dobrą nowiną jest to, że Jezus wobec tych śmierci nie jest bezradny. Jakkolwiek długo ona by mogła trwać. Czy się dopiero zaczęła, czy już trwa bardzo długo, że wydaje się, że nie ma odwrotu. Jezus jawi się jako ktoś, kto jest w stanie powiedzieć: chcę Ci dać życie, chcę Ci dać życie.
I dzisiaj myślę, że warto to zobaczyć, że Pan Bóg nas za- zaprasza do, do tej wspólnoty wiary właśnie po to, żeby dawać nam żyć. Że nie jesteśmy tutaj tylko, żeby się czegoś dowiedzieć, ale właśnie, żeby coś przeżyć. Śmierci Bóg nie uczynił i nie cieszy się z zagłady żyjących, ale stworzył wszystko po to, żeby było. Żeby było. Ja dzisiaj myślę, że warto się oprzeć na tych słowach z Księgi Mądrości. On stworzył wszystko, żeby było. Choć demon będzie nam wmawiał kompletnie coś innego. Będziemy widzieli sytuacje, w których on będzie nam mówił, tak nie jest, Bóg kłamie, oszukuje ciebie. Każdy z nas przeżyje w swoim życiu śmierć kogoś bliskiego. Będziemy patrzeć na trumnę czy na prochy kogoś bliskiego i co nam demon będzie mówił? Koniec. A Bóg w tej liturgii będzie nam mówił kompletnie coś innego. Będzie mówił, ja nawet te prochy jestem w stanie wskrzesić. Dlaczego? Dlatego, że zmartwychwstałem. Coś, co się dzieje w tej Ewangelii, kiedy Jezus pozwala się dotknąć przez tę kobietę, kiedy dotyka tej dziewczynki, która zmarła, bierze tę śmierć na siebie. Bierze tę śmierć na siebie, do, dosłownie staje się też nieczysty. W tamtej kulturze to znaczyło, że Jezus się staje nieczysty. I on taki, i on to bierze na siebie. Ale dlatego, że bierze to na siebie, dla, dlatego oni otrzymują życie. To nie jest jakieś magiczne wskrzeszenie czy uzdrowienie, tylko właśnie ono ma cenę. Jezus uzdrawia dlatego, że właśnie zapłacił za to swoim życiem. I tak się dzieje też w stosunku do nas. Jeśli On dzisiaj nas uzdrawia, daje nam siebie w tej liturgii, to, to jest pewna cena za to. Nasz Bóg daje życie, dlatego że oddał swoje życie. I to jest to, co nas uzdrawia. Właśnie Jego miłość. Niech ta dobra nowina, naprawdę dobra nowina tej Ewangelii dzisiaj nas ożywia. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.